Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. A w dzisiejszym filmie chciałem przybliżyć temat, myślę, dosyć uniwersalny i przydatny zarówno osobom bardziej początkującym, jak i już trochę szwedzkim się zajmującym, bo chciałem skorzystać ze swojego doświadczenia jako osoby uczącej się, ale też uczącej innych języka i wskazać na kilka takich spraw w szwedzkim, w których po prostu łatwo się wyłożyć. Są to czasem rzeczy może niezbyt przystępne, może niezbyt logiczne, przez to właśnie stanowią takie językowe pułapki, na które dosyć łatwo wpaść. No ale mam nadzieję, że po dzisiejszym filmie już na te pułapki wy wpadać nie będziecie. Także zapraszam do oglądania. Chyba nikogo szczególnie nie zdziwi, że jednym z takich obszarów, w którym najłatwiej natknąć się na taką językową pułapkę, jest szwedzki szyk zdania, który, jak pewnie wiecie, jest dosyć stały, w którym każda część zdania ma swoje określone miejsce. Nie znaczy to oczywiście, że nie można tym zdaniem się, że tak powiem, bawić i zamieniać poszczególnych jego elementów, ale trzeba wtedy pamiętać o kilku ważnych zasadach. Także najpierw może mały wstęp teoretyczny. Co bardzo ważne, w szwedzkim zdaniu obowiązuje zasada, że czasownik stoi na drugim miejscu. Jeśli byśmy rozpisali sobie schemat szwedzkiego zdania, przynajmniej zdania twierdzącego, mamy na pierwszym miejscu tak zwany fundament, czyli najczęściej podmiot, ja, ty i tak dalej. Potem mamy właśnie czasownik na drugim miejscu, potem tak zwany satsadverbial, czyli słówka typu inte, också, kanske i tak dalej. Dalszą częścią schematu może nie będę się zajmował, bo ten początek właśnie jest w tym, o czym mówię, najważniejszy, ponieważ na to pierwsze miejsce w zdaniu, ten fundament, możemy sobie, mówiąc potocznie, przerzucić jakąś część zdania z końca, na przykład okolicznik informujący o miejscu czy czasie, ale wtedy zgodnie z tą zasadą czasownik dalej zostaje na swoim drugim miejscu zaraz po nim. Może to brzmi skomplikowanie, ale na przykładach, myślę, jest dosyć logiczne. Można to pokazać na przykład zdaniem Jag går på bio klockan 5. Idę do kina o 5. Mamy właśnie ten fundament, czyli podmiot, jag, potem czasownik går, na końcu gdzieś informacja o właśnie miejscu i czasie, ale możemy też te informacje klockan 5 przerzucić sobie na sam początek zdania klockan 5 går jag på bio. Wtedy ten czasownik jest zaraz po tym fundamencie, o czym dosyć łatwo zapomnieć. Wtedy właśnie ten szyk zdania trochę nam się, można powiedzieć, odwraca. Klockan 5 går jag på bio. Podobnie będzie to wyglądać choćby w zdaniu Man äter mycket fisk i Sverige. W Szwecji je się dużo ryb. Te informacje o miejscu i Sverige możemy sobie przerzucić na początek zdania. Wtedy czasownik zostaje na swoim drugim miejscu, a ten podmiot, w tym wypadku man, ląduje nam dopiero po czasowniku. I Sverige äter man mycket fisk. Man äter mycket fisk i Sverige, ale i Sverige äter man mycket fisk.
Inną sprawą, w której myślę łatwo o pomyłkę, są zaimki i ich użycie. I chyba taką typową pomyłką jest zamiana zaimków dzierżawczych hans, hennes, czyli jej, jego, z tak zwanym zaimkiem zwrotnym dzierżawczym, czyli sin, odpowiadającym mniej więcej polskiemu swój. Zaimki dzierżawcze, takie jak hans, hennes, sygnalizują po prostu przynależność, że coś jest czyjeś, do kogoś należy, a ten zaimek dzierżawczy zwrotny sin odnosi się bezpośrednio do podmiotu w tym samym zdaniu, co chyba najłatwiej znowu pokazać na przykładach. Na przykład, jeśli powiemy han promenerar med sin hund, powiemy, że on spaceruje ze swoim psem. Właśnie to słówko sin odnosi się bezpośrednio do tego słówka han, do podmiotu han w tym samym zdaniu. A jeśli powiemy han promenerar med hans hund, powiemy już on spaceruje z jego psem, czyli nie ze swoim własnym psem, a z czyimś psem, z psem kogoś innego. Dosyć łatwo jest o tym zapomnieć, ale na szczęście mamy w polskim właśnie słówko swój i takie tłumaczenie sin na swój prawie zawsze się sprawdza i pomaga też uniknąć jakichś niezręcznych sytuacji, bo na przykład zdanie han går ut med sin flickvän, on wychodzi ze swoją dziewczyną, może nieść zupełnie inne znaczenie niż han går ut med hans flickvän, on wychodzi z jego dziewczyną. Pozostając w temacie zaimków, chciałem jeszcze zwrócić uwagę na tak zwany zaimek zwrotny sig. Można go przetłumaczyć, można powiedzieć roboczo na polskie się, ponieważ pełni on podobną funkcję, to znaczy sygnalizuje, że dana czynność odnosi się do nas samych. Tak? Myć się, czesać się, ubierać się, siebie samego, ale o czym łatwo zapomnieć, to w szwedzkim ten zaimek jest odmienny i ma kilka różnych form. I jest to chyba jeden z niewielu przypadków, kiedy szwedzka odmiana jest bardziej rozbudowana niż polska, bo tam, gdzie po polsku powiemy po prostu się, ja myję się, ty myjesz się, on, ona myje się, tam po szwedzku te formy są różne i powiemy dlatego jag tvättar mig, du tvättar dig, han, hon tvättar sig. W liczbie mnogiej sprawa wygląda podobnie, też te formy są odmienne. I tak więc my myjemy się, to po szwedzku vi tvättar oss, wy myjecie się, to ni tvättar er, a oni myją się, to już znowu de tvättar sig. Także warto pamiętać, że chociaż po polsku z tym słówkiem się już nic nie musimy robić, to po szwedzku jest ono odmienne. Także podsumowując, warto pamiętać o tym, że w szwedzkim zdaniu czasownik jest zawsze na drugim miejscu, nieważne co przed tym czasownikiem sobie damy, że zaimki dzierżawcze hans, hennes to nie to samo co zaimek sin, odpowiadający mniej więcej polskiemu swój, oraz że zaimek sig, odpowiadający z kolei mniej więcej polskiemu się, jest w szwedzkim odmienny i trzeba na te formy zwracać uwagę.
I to już wszystko ode mnie na dzisiaj, chociaż takich językowych pułapek jest w szwedzkim na pewno dużo więcej. Także chętnie się dowiem, czy dla Was ten temat jest ciekawy. Jeśli tak, to napiszcie, a bardzo chętnie nagram jakąś kolejną część filmu o typowych, częstych szwedzkich błędach. A jeśli chcecie pod okiem lektora pozbyć się tych i innych błędów i doszlifować swój język, albo ogólnie nauczyć się go od podstaw, to zapraszam choćby na intensywne kursy wakacyjne, które w Mesterze startują już niedługo, bo w lipcu. Jest to 18 godzin w miesiącu, także jest ich naprawdę całkiem sporo, przez co można naprawdę dużo nauczyć się w ten jeden miesiąc. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli chcielibyście kontynuacji tematu, to tak jak mówiłem, dajcie znać i widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Tack så mycket och vi ses. Hej då!